Rafał z Białegostoku, pan Rafał z Białegostoku jest na naszej antenie. Dobry wieczór, panie Rafale.
Dobry wieczór, RafałKosno z Białegostoku. Ja akurat jestem członkiem organizacji ekologicznej Federacja Zielonych kropka P L i chciałem powiedzieć, że na przykład w Zielonym Ładzie kilka rzeczy organizacjom ekologicznym też się nie podoba, bo chociażby to zmuszanie ludzi do złomowania samochodów używanych jeszcze dobrych, żeby kupić nowe, tak? Czyli to jest taki konsumpcjonizm. Tak naprawdę korporacje wymuszają na nas, żebyśmy co dwa trzy lata na przykład kupowali nowe telefony komórkowe, nowe komputery, nowe auta. Zaraz się okaże, że dzisiaj te ym, baterie, akumulatory litowe zostaną zastąpione sodowymi, bardziej przyjaznymi dla środowiska, niepalnymi. Yy, więc tutaj na przykład ja bardziej byłbym za tym, żeby na przykład polscy rolnicy mogli produkować biopaliwa do tych jeszcze starych jakichś samochodów i używać je tak długo, jak jeszcze można, a nie napędzać tą y, spiralę konsumpcjonizmu, czyli co dwa trzy lata kupujemy coś nowego i dajemy zarobić korporacjom.
Właśnie takie przyspieszona, przyspieszona zmiana, przyspieszona transformacja sprawia, że rezygnujemy ze sprzętu, narzędzi, które co prawda są jeszcze starsze, ale mogłyby jeszcze służyć.
Mhm. Tak, to też jest ten y, cały cykl produktów zaprojektowany, żeby się zepsuć po gwarancji, tak? Że ludzie na przykład nie mogą wymienić samodzielnie dzisiaj baterii w telefonie komórkowym, tylko musi to zrobić serwis. Ekrany telefonów komórkowych, które się tłuką, tak? Bo są szklane, a nie na przykład plastikowe jakieś wzmocnione, więc szereg takich rzeczy naprawdę mogłoby być przyjaznych też dla ludzi, dla konsumentów, dla naszych kieszeni jak gdyby i przy okazji ekologicznych.
Mhm. Panie Rafale, bardzo dziękuję. Cenne informacje. Też będziemy przekazywać te, te postulaty kandydującym politykom.